Tak, no i mamy nowy mebelek, który tutaj jakby nie będzie jakoś mocno reprezentatywny, ale trochę spełnia swoje zadania pod względem wysokości i wymiarów, dlatego jakby udało się takie coś znaleźć. No i jakby możemy sobie zobaczyć, tak, bo nie byłem jakby do końca przekonany co do tego, bo to zostało zamówione z vidaXL. No i tak szczerze powiedziawszy, opinie były też różne, tym bardziej, że to nie jest jakby nasz tutaj sprzęt lokalny, czy też tutaj ten wyrób lokalny, tak, tylko bardziej z tego, co dopiero zobaczyłem na dole, jest to z Indii, tak, czyli można by było powiedzieć, że Indianie tutaj działali z tym, <laughs> czy też jakoś tak. <laughs> No ale zobaczmy jakby na samą jakość, tak? No bo tutaj jakby jest też z ich materiału, który gdzieś w tamtym regionie można spotkać. W zasadzie tutaj mieliśmy dwa elementy takie główne do poskręcania, czyli jakby dwie części tego blatu, no i dodatkowo każda nóżka osobno, tak? No to co można jakby zobaczyć, że tutaj samo łączenie, powiedzmy, bym powiedział, że jest takie no, dostateczne, tak? Już abstrahując od samego tutaj skręcenia, no to tutaj powiedzmy jakoś to jest, natomiast tu już mamy tak trochę średnio, nie? Tu już jakby szału nie ma. Być może było to lepiej, ale przy skręcaniu trochę też tam mam wątpliwości co do tych desek, które były tutaj do skręcenia, tak żeby zaczęły przylegać do siebie i wydaje mi się, że też one mogły trochę spowodować, że tutaj tak się zadziało. No ale to też jakby powoduje to, że zostało to tak jakby tutaj sklejone, a nie inaczej, tak? Tutaj po skręceniu też jakby idealnego stanu nie mamy. Tak, gdzieś tam są jakieś drobne odchyłki. No ale wydaje mi się, że na taki bardziej robocze biurko będzie w miarę ok i powinno jakby gdzieś tam spełnić swoje wymagania. Nóżki jakby tutaj pełne, takie, więc pod tym względem dość konkretnie. Tak, tutaj jakby nie ma jakiejś tam płyty wiórowej, tylko jest typowo jakieś tam rodzaje drewna, które u nich można spotkać. No i mamy tak, taki towar, więc tak to się mniej więcej prezentuje. Bym powiedział na takie 3+.
Tak, no bo jakoś gdzieś to w miarę wygląda, no ale tak patrząc co do niektórych detali można by się było podoczepiać, więc jeśli ktoś planuje to w jakimś reprezentatywnym miejscu, no to wydaje mi się, że może być średnio, natomiast jako jakiś tam dodatkowy mebel, który powiedzmy na piętrze w jakiejś sypialni czy w pracowni będzie wzbogacał, tak, te <laughs> użyteczność wynikającą z tego i niósł ze sobą właśnie jakiś tam lepszy komfort, no to wydaje mi się, że może się sprawdzić, tak, w tym celu. Natomiast jeszcze sobie go przerzucimy na dół, żeby zobaczyć, jak wygląda łączenie. Ale to potrzebuję drugiej ręki, więc za sekundę. Tak, no i tak wygląda ta ława od dołu. No w zasadzie też tak jak widać, mamy tutaj te lite drewno, więc to jest na pewno spory plus tego mebelka. No natomiast tutaj właśnie tak jak widać jest te skręcenie dwóch elementów, które no wydaje mi się, że jakoś nie niesie wielkiego szału, no bo zawsze na środku tego blatu będziemy mieć jakąś przerwę. No i to też patrząc na skręcenie, tak jak u mnie to wyszło, z jednej strony jest w miarę spoko, gdzieś tam znowu trochę pije. No i to tak jest, więc wydaje mi się, że tu chyba nic nie wymyślimy mądrzejszego. Tak, tutaj jest właśnie ta jedna deseczka, o, która tak na moje się trochę przesunęła po tym, jak było tutaj dokręcane, więc to też wydaje mi się, że czasami ta jakość w niektórych miejscach też mogłaby być trochę, trochę fajniejsza, no ale cóż. No i nóżki tutaj na dwa wkręty, tutaj też. Tak, więc pod tym względem no jest całkiem solidny, no i też swoje waży, więc powinien jakoś tam w miarę swoją użyteczność taką stołową nieść. No i tutaj, tak jak widać, made in India, więc cóż, można powiedzieć z żartem, Indianie działają w tej kwestii. Dobrze, więc co, w takim razie tak to się prezentuje. Zobaczymy, jak w dłuższym okresie czasowym też będzie się on sprawował. Na razie, tak jak właśnie wspomniałem, nie jest najbardziej reprezentatywny, no natomiast jakąś tam swoją użyteczność niesie. No i też jakość materiałów jest, wydaje mi się, że też na tyle akceptowalna, że też <clears throat> będzie to lepszy wybór niż tam jakiś delikatny stolik, który za chwilę się się poniszczy. No natomiast tutaj przynajmniej no, mamy te lite drewno, więc to na pewno będzie jakaś tam dodatkowa korzyść za tym idąca. Tak? No ale natomiast wydaje mi się, że też w większości te meble z tego źródła mogą właśnie być podobnej klasy, a w związku z tym, że trochę tego gdzieś tam się pojawia, jak zaczyna się googlować, no to być może ktoś na tym skorzysta, jeśli będzie chciał coś z tej branży sobie zamówić. Tak. Więc to, trzymajcie się w takim razie i do następnego. Cześć.